Zadanie 22 czerwiec, CKE 2025, zadanie otwarte za dwa punkty. W kartezjańskim układzie współrzędnych XY dana jest prosta K o równaniu Y równa się 5X dodać 7. Prosta L jest równoległa do prostej K i przecina oś o Y w punkcie o współrzędnych 0-4. Punkt o współrzędnych P2 należy do prostej L. Polecenie, oblicz P, zapisz obliczenia. W zadaniu mamy dwie proste, prostą K oraz prostą L, i te dwie nasze proste są równoległe, więc rysujemy sobie dwie proste, które są równoległe. Oczywiście jest taki rysunek poglądowy. I co wiemy w tych naszych prostych? Po pierwsze, wiemy, że prosta K, niech to będzie prosta K, ma równanie Y równa się 5x dodać 7. Druga prosta, L, jest równoległa do prostej K, czyli L, ma równanie, funkcja liniowa to wzór Ax dodać B. Te dwie proste są równoległe, zatem korzystamy z warunku równoległości prostych, tutaj przedstawiony. A w tablicach matematycznych jest to strona 24 i dwie proste są równoległe, kiedy współczynniki kierunkowe są takie same, czyli liczby stojące przy x są identyczne. Nasze proste są równoległe, czyli liczby stojące przy x muszą być takie same, zatem a jest równe 5. Dalej wiemy, że prosta l przecina oś o y w punkcie 0 4. A ten punkt jest taki charakterystyczny. Jeśli funkcja przechodzi przez punkt 0 minus 4, to przechodzi przez taki punkt 0B, to jest taki punkt charakterystyczny, jak już mówiłam dla funkcji liniowej, to z tego wiemy, że B jest równe minus 4. Czyli jeśli funkcja przecina oś Y w jakimś punkcie, to z tego wiemy, że B tyle właśnie wynosi, czyli B. Wychodzi minus 4 i to warto pamiętać, tego w tablicach nie znajdziemy, a przydaje się w różnego typu zadaniach. Zatem nasza prosta będzie miała następujące równanie: y równa się 5x odjąć 4. W zadaniu mamy obliczyć p, a p to jest pierwsza współrzędna punktu, który należy do prostej l, czyli leży gdzieś tutaj. To jest p. Dwa. Każdy punkt ma dwie współrzędne X i Y, czyli to jest X to jest Y. Skoro ten punkt należy do tej prostej, no to spełnia to równanie, równanie tej prostej, więc podkładamy współrzędne tego punktu pod wzór funkcji liniowej, e, czyli tak za Y dwójkę czyli 2 będzie równe, 5 razy x, czyli razy p i odjąć 4. Powstało nam równanie z niewiadomą p, p mieliśmy rozwiązać, więc wszystko się dobrze układa. Przerzucamy 5p na lewo, czyli będzie minus 5p, dalej będzie minus 4, tutaj będzie minus 2, czyli minus 5p to jest minus 6, dzielimy przez minus 5, czyli p będzie równe, minus przez minus to plus, pamiętamy. Nie da się podzielić, czyli zapisujemy w postaci ułamka P jest równe 6 piątych i można to zapisać jako odpowiedź. Ładnie podkreślamy, żeby było wiadomo, że to jest zadanie zakończone.